Waszej pomocy, dzięki waszemu zaangażowaniu w ciągu ostatnich pięciu wyścigów kaczek udało nam się przekazać potrzebującym dzieciom łączną kwotę osiemdziesięciu jeden tysięcy. Dziękujemy wam bardzo. Dziękujemy, że jesteście z nami.
Dariusz Maksymiuk, Radio Biper, Biała Podlaska, ze mną reprezentacja Rotarian, dlatego że cała masa Rotarian w, zielonych, w żółtych koszulkach, koszulkach jest pod namiotem, jak i na placu dzisiaj.
Pracuję, pracuję.
Pracuje. Prezydenta zapytam, doktor Janusz Matusiak, co za moment się rozpocznie.
O, co widzę? Fajnych ludzi to po pierwsze bym powiedział. W fajnym miejscu, bo nad Krzną i w Białej Podlaskiej oczywiście. Także same dobre rzeczy widzisz. Natomiast yy, na co czekamy? Na wyścig kaczek, na szósty. Po trzyletniej przerwie cieszymy się, że udało nam się znowu naszą imprezę przywrócić do życia.
Czy można już o jakichś liczbach powiedzieć?
O, trud-, trudne pytanie. Trudne pytanie.
Potrzebujemy jeszcze.
Sytuacja jest dynamicznie zmienna. Na pewno gdzieś koło pięciuset poszło, ale cały czas są kaczki w ruchu, cały czas podchodzą nowi zainteresowani goście, także nie wiem, prawdopodobnie dwa trzy dni zajmie nam podliczenie wszystkiego.
Tego, tegoroczny beneficjent?
Tak, Staś Motyczka, inny, inny niezbiorczy, tak jak wcześniej, gdzie były dzieciaki ze świetlic środowiskowych, czy ze wspólnego świata, czy z klas integracyjnych w piątce. Jest jeden, ale chory na wyjątkowo rzadką chorobę, tak rzadką, że nawet co roku nie zdarza się jedno dziecko w Polsce z nowym zachorowaniem. I chorobę, na którą nie ma ratunku i nie ma lekarstwa. My sobie zdajemy sprawę, że to, co robimy, nie pomoże wyleczyć Stasia, ale wierzymy, że pomoże mu trwać, trwać w tej chorobie i walczyć z nią.
Bo na pewno wsparło was masa firm, instytucji, ludzi.
O, o, mnóstwo, mnóstwo ludzi dobrej woli. No, nasi sponsorzy, zacznę od tego. Sylwia Kalinowska przekazała piękny obraz. Wipasz nam przekazał świetną, no, świetną tą hulajnogę elektryczną.
Chłopaki może pomogą. Tak.
Uni, Unika nawet, tak?
Unika, tak, bon dała.
Unika, tak, też dała bon. E, taka fajna firma jest bialska, ta Marek jak się...
No, mas,
Diamond, tak?
Diamond.
Diamond, tak.
Diamond. No i tutaj prezydent, prezydent tutaj ze swoją firmą wszedł jako sponsor również.
Można sobie samochód wy, wyszlifować, nie? Też, też. No ale również mamy ludzi różnych.
Medyk. Medyk.
No, pani z Huszczy nam upiekła sękacz, który będziemy mogli przekazać uczestnikom. E, sołtys z Wólki Plebańskiej przyjechał, przywiózł schody na scenę, nie?
Komunalnik.
No ludzie po prostu...
To przy okazji Sławka Palucha, który dał
Tak,
To tak,
naczepę.
tak, Sławek Paluch naczepę.
no, jako przyjaciel wielu lat, od wielu lat daję przyczepę.
I, i...
Zespół
Zespół Antykwariat.
Antykwariat.
Fajna ekipa, fajne granie. Podoba nam się.
Prowadzi wam to też moja koleżanka.
Tak, pani Elwira z Akademii, z Akademii
Tak? Pani Elwira.
Akademii Bialskiej.
Bialskiej, no świetnie, no fajnie. No i Bractwo Fortis mamy.
Bractwo Fortis Rycerze.
Tak.
Rycerzy mamy.
Ja teraz życzę wam, żeby ta impreza się udała, mimo tego, że zaczyna padać deszcz.
Nie, to tylko schłodzenie lekkie.
Marek, my się deszczu nie boimy.
Myślę, deszcz nas wzmacnia.
My się deszczu nie, my się deszczu nie boimy, a kaczki do rzeki puścimy.
Cześć, jestem Kuba, jestem ojcem, ojcem Stasia. Ehm, tak, jesteśmy dzisiaj na wyścigu kaczek. E, trochę mi głupio jakby mówić to, bo jakby mój syn jest beneficjentem tej imprezy. E, no ale też chcieliśmy powiedzieć, że jesteśmy cholernie zaskoczeni ilością osób, dobrocią. E, ja wiem, że ludzie e, zawsze dają swoje serducha, bo jestem też w sztabie WOŚP-u i tak co roku widzę to z drugiej strony troszeczkę, a teraz no, no to jakby to mnie spotyka, także dobro wraca, słuchajcie, jesteśmy tego najlepszym przykładem. No bo zobaczcie, no, no kupę ludzi na wyścigu kaczek, kaczki się sprzedają hurtowo, także no
Trochę o Stasiu.
trochę o Stasiu.
Choruje?
Staś choruje, choruje i to paskudnie, bo choroba Stasia jest nieuleczalna, to jest choroba genetyczna. Finalnie skończy się śmiercią mojego syna. Za tak statystycznie dziesięć lat, ale to statystyki są różne, więc bo najbardziej obrazowo umiera mu mózg, więc no wszystko, co związane z układem nerwowym, mu po prostu wysiądzie. Kiedy wysiądzie, nie wiadomo, bo to jest też paskudztwo tej choroby, że to jest losowe wszystko. To mamy teraz przykład, że przez miesiąc Staś nam w ogóle, w ogóle nie mówił, miesiąc temu znowu zaczął. Eee, także nie wiemy, co się kiedy zadzieje, w jakim, w jakiej sile. Natomiast nigdy te powroty e, Stasia do formy nie są takie, jak te, to, to co było wcześniej, prawda? Taka opadająca sinusoida e, jego, jego możliwości e, koordynacyjnych, ruchowych, mowy.